No to polecam projekt Damiana Antona Ojedy. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem. To jest chłop, który ma z 15 projektów. Gość, który odpowiada za takie projekty jak Sadness, Tercha, bodajże, chyba dobrze to powiedziałem, oczywiście tutaj gdzieś pokażę prawidłową pisownię. No i projekt Life, na którym się teraz mocno skupiam, ponieważ jest to bardzo ciekawy projekt screamo i ten wariat już nagrał 8 płyt w tym roku. Mamy lipiec, a ten gość się nie zatrzymuje. Czy jest ktoś go w stanie powstrzymać? Tym bardziej, że każda z tych płyt trzyma wysoki poziom, zarówno emocjonalny, jak i instrumentalny, warsztatowy, absolutnie nie ma się do czego przywalić. Gość balansuje między screamo, emo, metalcorem, black metalem, czego dusza zapragnie. Każdy może tutaj pokiwać, poruszać głową, chciałem pokiwać <laughs> głową, poruszać głową i płakać, i rzucać krzesłami. Coś fantastycznego. Polecam.